Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Ziomeczki. I jak widzicie, gramy sobie ponownie w Hide and Seeka i to jest chyba jakaś nowa mapa, bo pierwszy raz w życiu jestem rudą, yy, nie żelaza, tylko właśnie złota chciałem powiedzieć, ponieważ, słuchajcie, zobaczyłem, że właśnie mogę być rudą yy, złota, czyli gold ore, i sobie myślę, lol, nigdy tym nie byłem, yy, bierę to od razu, gościu, i właśnie tak zrobiłem. Yy, problem jest w tym, że nie znam tej mapy, znaczy w sumie, czy, czy to problem, po prostu chyba jakąś nową mapkę dodali, słuchajcie, yy, tutaj co sobie wszedłem, to chyba nie jest najlepszy pomysł, a gościu. Musimy stąd uciekać, musimy stąd uciekać, naprawdę prędko, bo co tutaj się dzieje, nie mam pojęcia, słuchajcie, ale... Ej, ta kryjówka? Chociaż w sumie zobaczmy, co jest na górze. Ej, jestem naprawdę ciekawy, no to jest chyba jakaś nowa mapa. Napiszcie mi, czy to jest właśnie nowa mapa, czy tylko mi się tak wydaje. I ja po prostu nie znam tych mapek. Ale o, słuchajcie, tutaj jest fajnie. To prawda, tam nie wejdę, ale tutaj już jak najbardziej. Także myślę, że na razie ta miejscówka wystarczy. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, bo odcinki są codziennie, więc naprawdę warto subskrybować. Pamiętajcie także o dzwoneczku i bez przedłużania lecimy sobie z odcinkiem. Czy ta miejscówka, słuchajcie, jest wystarczająco dobra, żeby to wygrać? Nie znam tej mapy, także mam, słuchajcie, wymówkę, jakby coś mi nie wyszło, ale lecimy sobie z jakimś tam wybuchem. Okej, tam biegają kolesie. Kolesie biegają. On wbiega na górę. O ty gościu, ktoś tu się zbliża, ktoś tu się zbliża, uciekamy, szybko, szybko, szybko tutaj. O kogo chodziło? O tego na dole, dobra, to słuchajcie, on mi jak na razie nie zagraża. Mamy mieczyk, także nie jest źle. I c- gdzie byś... Ej, czy ja chcę się tam ukryć? Elo, patrzcie, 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 on tu jest, on zaraz mnie zobaczy, zaraz mnie zobaczy. A może tu? Chociaż słuchajcie, no naprawdę siankiem, tutaj jakbym się schował będąc siankiem, to by było spoko. W ogóle mega fajny spot na kolesi, ale ile ich jest? Ilu ich jest raczej? O kurczę, słuchajcie, patrzcie. Patrzcie, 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 tu sobie wejdziemy. Elo. Elo, patrzcie co robi Macioch, patrzcie co robi na hide and seeku, gościu, gdzie ja się chowam. O nie, spadłem na sam dół. Halo? Halo? Ej, dlaczego oni mnie nie, nie atakują w ogóle? Oni mnie w ogóle nie widzą, no ja jestem na samym czubku. Ej, dobra, tam chyba koleś ogarnął, także słuchajcie, wejdzie, wejdziemy sobie tutaj szybko, szybko. Nie! Co, gdzie ja, co ja robię? Nie, szybko, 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 uciekamy, szybko, gościu. Nie, nie tu chciałem, dokładnie, o, tu chciałem wbiec, o, dokładnie tutaj. I teraz, gościu, lepiej być przygotowanym, bo tutaj już jest ziomeczek. Szybko, szybko. Nice! W ostatniej sekundzie, słuchajcie, w ostatniej sekundzie. Czy on mnie sprawdzi? Pytanie. Czy on mnie sprawdzi? Bo naprawdę byłem mega widoczny. On zszedł na dół! Co? Jakim cudem? Jakim cudem on zszedł na dół? Ej, ja chcę znowu tam wejść, słuchajcie. Ja muszę to, to, ja muszę to zrobić jeszcze raz. Elo. Elo. Elo, jestem Macioch na samej górze, słuchajcie, patrzcie na hide and seeku, co się dzieje, najlepsza mapa. Patrzcie.
Patrzcie, oni mnie widzą. Nie, no niemożliwe, że mnie nie widzą, halo. Ja się rozglądam wszędzie, no niemożliwe, że mnie nie widzą. A, a w sumie to nikt do mnie nie biegnie. Czy naprawdę to jest tak wysoko, że nikt tutaj nie patrzy? O nie, o nie. Dobra, słuchajcie, jestem tu, jest. Nie, gonią mnie, gonią mnie, uciekamy, uciekamy. Szybko, nie. <laughs> Załatwili mnie, słuchajcie, byłem czwartą najlepszą osobą, ale nie ma co ukrywać, że ja się nie ukrywałem. Wiecie, co mam na myśli? Ja po prostu wszedłem na najbardziej widoczny... O, dokładnie tam, słuchajcie. O, tam się Macioch wszedł. Byłem w najbardziej widocznym miejscu na tej mapie, ale naprawdę było fajnie, mi się to podobało. Kurczę, nie pamiętam, jak się nazywała ta mapa, a głosowałbym na nią jeszcze raz. No mam nadzieję, no mam nadzieję, że teraz wszyscy będą na nią głosowali, bo ewidentnie jest nowa, słuchajcie. Musi być nowa. Ej, jaki wózeczek w ogóle na sianko, gościu, patrz. Macioch będzie teraz sianeczko przewoził. Łe, łe, łe. <laughs> Dobra, kogo my szukamy? Craftingu i tego enderowego piasku. Tak mi się wydaje, że to jest enderowy piasek. Może tutaj? Nie no, pewnie sprawdzone już tysiąc razy. Dwie osoby zostały i minuta, słuchajcie. Musimy to wygrać. Nie, jako nieszukający, a raczej jako szukający. <laughs> Halo? Ej, to by była dobra kryjówka. Trzeba przyznać, że o tym nie pomyślałem. Jeden ziomek został. Jeden ziomek i minuta. Dobra. Przeszukujemy piaski, przekopujemy wszystkie piaski tutaj sandstone'owe. Nie, co ja mówię sandstone'owe? Nie pamiętam, jak się ten blok nazywa. To jest taki pia... I Seekers are the winners. Nice, słuchajcie, pierwsza arenka wygrana. Także od razu sobie polecimy na kolejną. Co prawda nie udało się wygrać jako chowający, ale troll naprawdę siadł solidny, musicie przyznać. No, no i proszę mnie dodać. Halo. Halo, proszę mnie dodać. A może pani zielo... Dodało mnie od razu! Jakim cudem nie zdążyłem wam pokazać pani zielonej owcy? No może przez sekundę było widać. Dobra, to w sumie to nawet lepiej, bo po prostu szybciej sobie zagramy. Na co by tu zagłosować, słuchajcie? Na co by tu... Na tę mapę nie. Może na... Na tę, nie mam pojęcia, co to jest za mapa, nie kojarzę jej kompletnie. Także właśnie sobie na nią zagłosujmy. No, mam nadzieję, że nie będę y, żałował tego wyboru. Trzy osoby jeszcze. Może uda wam, y, muszę, uda mi się pokazać y, wam mojego skilla. Skilla w parkurze. Okej, za minutę będziemy już... Za minutę będziemy grali, a mojego skilla w parkurze jak nie było, tak dalej nie ma, gościu. Chyba trzeba klawiaturę wymienić, bo naprawdę na tych przyciskach ciężko mi się czasem naciskać. Pyk, pyk, dobra, jesteśmy tutaj i ostatnio, nie uwierzycie, ale ten skok sprawia mi duże kłopoty. No właśnie o tym mówiłem, ale z kolei ten bardzo często zaczął mi wychodzić. Także może przynajmniej to uda mi się wam pokazać. Pyk, no dobra, nie udało się, ale nieważne, bo wybieramy sobie bloki. Hmm.
Ko- na kowadło mam ochotę. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy kiedykolwiek byłem kowadłem, może dlatego. Aj, tutaj kompletnie nie tak skoczyłem. Bardzo źle, bardzo źle, Maciek. No i słuchajcie, presja kamery po prostu. Zostawmy to w ten sposób. Okej, to jest ta mapa. Nice, dobrze. Tutaj akurat kowadło jest całkiem niezłe. Dobrze myślę, słuchajcie, dobrze myślę. Dobrze myślę, czy nie dobrze myślę? Halo, zeskoczmy sobie tu. To jest ta mapa ze statkiem. To, to, okej, to myślałem troszkę o innej, ale nie, nie ma co, biegniemy sobie od razu na statek. Elo. Elo i tu będziemy, tu będziemy trollować kolesi, no. Ja nie widzę w ogóle innej opcji nawet. Patrzcie, tu sobie wejdziemy. Tędy. Pyk. Tu jest kowadło. O gość, a jakbym sobie zrobił coś takiego? Nie, bo jestem źle ustawiony, halo, musisz się obrócić, kowadło. No nie, patrzcie, po prostu ono jest inaczej ustawione, widzicie? No nie, <laughs> tak nie może być. Tak nie może być, gościu. Ale tu... O, tu już może być, tylko że słuchajcie, musiałbym stanąć coś takiego. No to nie jest szczyt perfekcji, ale w sumie, słuchajcie, jakbyśmy sobie stanęli o tutaj, to już jest całkiem spoko. Co prawda nie mam tego dywaniku na sobie, ale musicie przyznać, że nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle, także będziemy sobie obserwować. No nie, rozwalili go. Patrzcie, on goni szukającego. Ej, chowający gonił szukającego. Masakra jakaś. I co tu się dzieje, słuchajcie? To jest najlepszy spot, bo można obserwować kolesi. Naprawdę wszystkich. Patrzcie, można każdego tutaj po prostu spotować, obserwować. Elo. Co on robi? Ziomek, weź chodź tutaj. Flames. I lud... Jak go zepchnął! <laughs> Patrzcie, co on zrobił! Jak oni się z nimi bawią, to jest najlepszy spot. Słuchajcie, jak gracie na tej mapie, zawsze musicie to przyjść, bo naprawdę to, ile fanu daje oglądanie, jak chowający trolują szukających, to jest no nie do opisania. Patrzcie, co tu się dzieje. Ela. Goni ich! Patrz! O nie, dorwali go, ale lipa. O nie, kolesie tu lecą. O nie, dwóch kolesi tu lecą. Po, po, spróbujemy ich pozrzucać. Jeżeli tu przyjdą, to spróbujemy, spróbujemy ich pozrzucać. Łe, łe, łe. Nie, nie, gościu, spadła tam. Elo. Dobra, i uciekamy! Uciekamy, bo miałem za mało serca. On dopiero zobaczył, że ja uciekam. <laughs> Ej, może uda się uciec przed nim. Co wy na to? To by było na pewno mega, mega cool. Także słuchajcie, wbiegamy sobie szybko tutaj. Goni mnie! Dobra, nie dziabnął mnie. Siema, siema! Siema, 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 gościu! Co on robi? Patrzcie, co ja robię! Rozwalamy, rozwalimy go! Nie!
Nie wierzę, słuchajcie, że nie udało się go rozwalić. Tyle, ile on hitów dostał, to masakra, ale byłem przygwożdżony z jednej i z drugiej. No naprawdę, nie było dla mnie ucieczki, słuchajcie. Ale widać, że tutaj chowający po prostu wiedzą, co robić. No ta mapka jest mega popularna. A tutaj bardziej się troluje, sami widzieliście, że ja zamiast się ukrywać jak, jak porządny chowający, to, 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 to wolałem ich go, po, go pozrzucać, czy coś takiego. Dobra, dobra, szukajmy w takim razie um, jednego kowadła, bloku irona, liści, ojoj, jeszcze osiem osób to jest nie tak mało. To jest naprawdę nie mało. I gdzie oni mogą się chować, jak myślicie? Ja myślę, że gdzieś tutaj, bardziej w tej bazie. O, mamy kogoś, gościu, chodź tu. Będziemy go teraz gonić, biblioteczki, no stary, chodź, no daj się, proszę. No daj się Maciochowi. Ma, no jakim cudem on tak szybko biegł? Halo, jakim cudem on tak szybko biegł? No dlaczego ja... Nie, to nie fair, no słuchajcie, nie dość, że mnie załatwiają jako chowający, to jeszcze jako szukający nie dają mi załatwić nikogo. Mm. No nie jest to, nie jest to najfajniejsze, no ale trudno. No ale trudno, gościu. Lećmy sobie dalej, półtorej minuty nam zostało. I czy uda nam się kogoś znaleźć? No na pewno byłoby fajnie. Ale to może być nie takie łatwe zadanie. Dobrze, przekopmy sobie to wszystko. Elo, elo, elo. Pyk, pyk. Tutaj ewidentnie nie. A może tu? Nie, tutaj też raczej nie. Kowadło jakieś. Halo, halo. No musimy dalej. Musimy próbować dalej. Liście były. Co to był za dźwięk, ej? Słuchajcie, wszystko sobie przekopujemy. Wszystko. Crafting jakiś, nie wiem, może nawet ten beacon. Ej, to by było dopiero. Tutaj, czy tutaj nie było kampy? Może... Halo, no niech ktoś mi się da tutaj załatwić. Proszę, bardzo, jak bardzo grzecznie proszę, słuchajcie. Sześć osób to... To jest całkiem sporo. Chociaż jedną osobę mógłbym znaleźć. Czy nie? Czy jestem za słaby? Kurczę, no już nie mogę uderzać nawet. Halo. Proszę mi oddać, proszę mi o, e, oddać umiejętność bycia szukającym. trzydzieści sekund i sześć osób się chowa. Ej, to naprawdę muszą być jacyś kolesie, którzy mają wymasterowane te mapki, bo... Gdzie tutaj się chować? No nie mam pojęcia. Może to ko- kowadło jakieś jedno, halo? No nie, no nie tym razem. Ej, naprawdę jest ciężko. Sami widzicie, że ja już pół mapy przeszukałem i, i nikogo tutaj nie ma. dziesięć sekund, no słuchajcie, pięciu osób nam się nie uda znaleźć. Także tym razem polegliśmy, ale i tak było śmieszne. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, ponieważ odcinki są codziennie, więc naprawdę warto zadzwoneczkować. A takich odcinków będzie więcej. Jeszcze raz mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego i yo!